Czytamy dziś w Ewangelii, że wielkie tłumy napierają na Jezusa, a Jezus nawet jakby się trochę bał tych tłumów, kazał przygotować sobie łódkę, żeby była w pogotowiu, żeby w razie czego tą łódką się od ludzi oddalić. Można odnieść wrażenie, że ci wszyscy, którzy przychodzą, oni tu idą do Jezusa ze względu na siebie samych, oni szukają swojego zdrowia. Oni szukają pocieszenia, oni szukają ocalenia. I Jezus w tym wszystkim gdzieś się gubi. Przyjmuje rolę drugoplanową. I czasami też w taki sposób możemy traktować wiarę: że w wierze będzie chodzić nam o nas samych, że wiara stanie się jakimś ubezpieczeniem na życie, gwarancją szczęścia albo taką przestrzenią doskonalenia się, samorozwoju. I będzie chodziło mi o mnie samego, a nie o Pana Jezusa. Po czym można poznać, że ktoś idzie do Jezusa ze względu na Jezusa? Po tym, że taki człowiek nie tylko prosi, kiedy się modli, ale też potrafi podziękować, a przede wszystkim w swojej modlitwie uwielbia Boga.